Cześć ziomeczki, jak widzicie jestem sam. Za mną jest czarne tło, nie wiem dlaczego mam to tak z boku, ale cześć! Oto kolejny odcinek vloga, szósty. I dzisiaj no nie mam dla was takiej ej, prośby o pomoc, tylko po prostu taką zwykłą prośbę. Moglibyście podać mi jakieś fajne nazwy gildii dla gildii, bo z kolegą budujemy gildię na serwerze DolarCraft, którego I P macie tutaj na dole i na razie mamy trochę nazw gildii, ale jakieś fajne i najlepiej angielskie nazwy, żeby nie było, że mamy na razie coś takiego jak powiedzmy Time to D, Time to Dead, um, um, Let's Go, Infictium jest Blood Runners, Blood Angels, Black Wolf, Gwardia Polska i na razie planujemy zrobić Shadows, gildię Shadow, Shadow, fajna nazwa, jak nie to trudno. Lol. No halo! Dobra, nieważne. Um, więc proszę o podanie jakiejś fajnej nazwy gildii, z góry byśmy podziękowali jeszcze raz i no to pa. Czemu ja mam Skype'a? A już.